Witam serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Inżynier Programista. Spotykamy się z programem Solid Edge. W opisie pod filmem spis treści, ponieważ mamy dzisiaj dwa tematy. Pierwszy związany z wykonywaniem otworów, otworowania w złożeniach, a drugie opowiem o ciekawej funkcjonalności związanej ze sterownikiem urządzeń manipulatorów firmy trzy D Connexion. Startujemy. Zatem sprawa pierwsza, która dotyczy otworowania w złożeniach, czyli zaimportujemy sobie złożenie, które było przedmiotem ostatniego filmu poświęconego programowi właśnie Solid Edge, w którym traktowaliśmy, jak sobie tutaj poukładać w odpowiedni sposób elementy i jak przygotować sobie dany komponent w kontekście złożenia po to, aby generalnie łatwiej było nim sterować i mieć też łatwiejszy wpływ na pozostałe komponenty w naszym zespole. I teraz zgodnie z rysunkiem, który był wygenerowany w programie, akurat wtedy FreeCAD, ponieważ akurat tutaj FreeCAD jakby zapoczątkował problem takiej konstrukcji, to co nam jeszcze pozostało do wykonania, to stworzenie szyku liniowego trzech otworów, w zasadzie otworu podstawowego i dwóch otworów w szyku liniowym, który powinien się znaleźć na bocznych blachach, które w tym złożeniu są koloru czerwonego. I mamy złożenie i generalnie właśnie chodzi o to, że biorąc pod uwagę nie tylko samą konstrukcję, ale na przykład również aspekty technologiczne, możemy stwierdzić, że ze względu na przykład na technologię spawania może dojść do pewnych deformacji, a na przykład zakładamy tam z pewnych względów, że akurat te otwory powinny być tam w miarę dokładnie wykonane, więc no niestety nie możemy ich nawiercić na częściach przed operacją spawania, dlatego będziemy je wiercić dopiero po spawaniu, przez co faktycznie pozycja i kształt tych otworów będzie, prawda, spełniała wymagania, jakie stawiamy dla na przykład takiej konstrukcji. Oczywiście będą to poważniejsze konstrukcje na przykład, jakieś dokładniejsze, ale tutaj mamy oczywiście tylko taki przykład, na podstawie którego możemy sobie taki problem wyobrazić. Często tego, z takim problemem spotkamy się na przykład w konstrukcjach cięgien do koparek, do ciężkiego sprzętu, gdzie właśnie najpierw mamy elementy wstępnie zaprojektowane, wstępnie wykonane, pospawane, a dopiero potem finalna jest obróbka, gdzie tam już wymagamy pewnych dokładności związanych z już tolerowaniem geometrycznym, tak aby wiadomo ten sprzęt spełniał swoje określone zadanie. I teraz jak na podstawie właśnie tych elementów teraz przygotować to otworowanie? Zobaczcie, że mamy tutaj dodatkową zakładkę, która się nazywa operacje I w tych zakładkach właśnie mając już nasze tutaj złożenie w komplecie, albo na przykład podczas jakby tworzenia tego złożenia, możemy właśnie wpływać na obrabianie części, które w tym złożeniu się znajdują. I w ten sposób właśnie możemy tworzyć otwory. Możemy tworzyć otwory standardowe, możemy tworzyć otwory gwintowane i jeszcze dodatkowo mamy funkcję rozpoznawania otworów, o której być może uda mi się kiedyś w przyszłości też coś pokazać. I teraz co sobie wybierzemy? Wybierzemy sobie standardowe tworzenie otworów i tutaj program nas zapyta, co my chcemy dokładnie zrobić, jak chcemy do tej operacji sobie podejść. Możemy tworzyć operacje bezpośrednio w złożeniach, albo możemy tworzyć operacje w częściach z poziomu złożenia, wymaga praw do zapisu w plikach części. Bardziej to jest w sytuacji, kiedy byśmy na przykład, nie wiem, pracowali w sieci i pliki na przykład byłyby obsługiwane przez inną osobę, albo na przykład na serwerze, gdzie byłyby chwilowo, prawda, nie wypisane do edycji. Twórz elementy w części, wymaga praw do zapisu w plikach części. I my generalnie części jako takiej nie chcemy ruszać. Chcemy bezpośrednio dopiero, żeby w dokumentacji później te otwory faktycznie pojawiły się dopiero w tym złożeniu. Więc pozostawiamy sobie pierwszą funkcję, która jest domyślna, zatwierdzamy ją i wybieramy sobie w pierwszym kroku płaszczyznę, na której będziemy tworzyć szkic z bazowaniem tego otworu podstawowego. Oczywiście możemy skorzystać z płaszczyzn globalnych, odniesienia w naszym złożeniu, które już używaliśmy do tego, aby to złożenie przygotować, jak również, gdyby na przykład płaszczyzny globalne nam nie wystarczyły, możemy tworzyć własne płaszczyzny po to, aby ten otwór w odpowiedni sposób ustalić w naszym złożeniu, jeżeli nie jest to tak oczywiste, aby nanieść bezpośrednio na przykład na ścianie. I tutaj też możemy w tej, w tę sytuację podejść w ten sposób, że na przykład możemy ten otwór posadowić właśnie na jednej z płaszczyzn. Oczywiście będzie to płaszczyzna symetrii, po to, aby skorzystać już tu z elementu, który jest jakby taką bazą do, dla naszego złożenia, którą mamy już, że tak powiem, za darmo. No i idziemy po to, aby teraz ten otwór o odpowiednich parametrach spozycjonować, przy czym musimy ustalić najpierw jego średnicę. I zgodnie z rysunkiem średnica tego otworu to jest piętnaście milimetrów. No więc sobie przejdziemy do opcji otworu, czyli klikniemy dodatkowy przycisk, którym możemy tak naprawdę na temat tego otworu powiedzieć sobie wszystko. I chcemy y, zrobić zwykły otwór, ustalić sobie rozmiar wiertła i możemy też od razu ustalić, jak ma to być wiercone. Teraz mamy, prawda, otwór na określoną głębokość, a my chcemy, że tak powiem, za jednym podejściem od razu obie blachy przewiercić na, na wylot, więc zmieniamy sobie tryb działania przez wszystkie. I widzimy, że teraz mamy otwór przelotowy. I ustalamy sobie rozmiar wiertła, będzie to standardowy otwór i szukamy sobie rozmiaru piętnaście. Gdyby takiego nie było, możemy sobie również w tym polu wprowadzić taką wartość, jaka nam się podoba. Gdybyśmy na przykład chcieli mieć piętnaście i pół milimetra, to sobie możemy ustawić, prawda, piętnaście i pół milimetra, jeszcze dodatkowo skorzystać z tolerancji, gdyby coś takiego również było potrzebne, aczkolwiek wybierzemy sobie tu zwykłe piętnaście milimetrów i wtedy powinno być wszystko ok, w razie czego możemy sobie tu z powrotem przestawić i tak to będzie nam działać. Wtedy program będzie tą pozycję również aktualizował, więc jakieś ryzyko tutaj pomyłki, rozjechania tych danych jest praktycznie niemożliwa, jeżeli sobie wszystko dokładnie tutaj wyklikamy. No i zasadniczo możemy sobie dodatkowo gwint określić, jeżeli wybralibyśmy tutaj tryb otworu gwintowanego, czyli ten drugi przycisk. Oczywiście możemy zmienić standard według normy, gdyby była taka potrzeba. No i w zasadzie możemy sobie ustalić rozmiar wiertła, czy podkołek, czy przelotowy pod śrubę. Także to jest wszystko do wyboru, do koloru. Dodatkowo możemy ustalić, jak ten otwór ma być na wejściu i wyjściu fazowany. Na razie tych faz tutaj nie będziemy stosować. No i myślę, że na ten moment mamy wszystko, więc klikam sobie OK. No i teraz ustalam sposób zabazowania tego otworu. I w momencie akurat tutaj tak, ta konstrukcja jest też, można powiedzieć, troszeczkę uproszczona, że wystarczy, że pojedziemy na, na łuk i od razu pojawi się punkt, na którym możemy ten otwór tutaj zbazować i od razu to zostało zaznaczone i pokazane. I teraz jest następująca sprawa, że możemy to potwierdzić właśnie na podstawie tego rysunku, że środek okręgu pokrywa się z środkiem łuku R piętnaście i tutaj innej opcji w tym konkretnym przypadku nie ma. No i w zasadzie to zostało tutaj ustalone. Jedyne, co nam pozostaje, to zamknąć okno, w razie czego oczywiście, jeżeli chcemy być precyzyjni, możemy dodatkowo sobie ustalić wymiary i doprecyzować. Może to być wymiarowanie, prawda, od bazy, czyli na przykład w ten sposób jeden wymiar, aczkolwiek tutaj widzicie, że jest koloru niebieskiego wymiar, to znaczy, że i tak to wiązanie, które zostało, jest pierwszorzędne, jest ważniejsze niż ten wymiar, który tutaj nanieśliśmy, ponieważ on wynika właśnie z wiązań, które zostały zrzutowane poprzez wykorzystanie punktu zrzutowanego właśnie z tego łuku. Więc tutaj mamy generalnie potwierdzenie, że jest tak, jak być powinno. Zresztą wiązanie z koloru czarnego, gdyby był obiekt, czy też ten zarys szkicu niezwiązany, wtedy byłby koloru niebieskiego, moglibyśmy swobodnie go przenieść, a tak się nie dzieje. Więc tutaj też ten niebieski kolor wymiaru dodatkowo nam potwierdza, że wszystko jest prawidłowo spozycjonowane i akceptujemy wybór tej operacji.
I następnie wybieramy, jak teraz ma to działać, bo zobaczcie, że dodatkowo program umożliwia wybór, przez które obiekty ma, że tak powiem, się przewiercać. Z racji tego, że jesteśmy w złożeniu, może być sytuacja taka, że na przykład mamy kilka blach, przez które możemy się, prawda, przewiercić, ale na przykład nie chcemy wszystkich przewiercić i wtedy z tego, za pomocą tych narzędzi wyłączamy te elementy, które nie chcemy, aby wiertło przewierciło, żeby w nich się pojawił otwór. Ustalam również za pomocą najechania na tą żółtą widoczną tutaj kropkę, że to wiercenie ma odbywać się w dwóch kierunkach. No i tutaj właśnie widzimy wybierz przycięte, przecięte bryły, czyli generalnie bryły, na których zostaną operacje i one zostały podświetlone przez program, zostały rozpoznane i widzimy tutaj, że one będą brać udział w tej operacji. Akceptujemy i od razu widzimy, że ten otwór się nam, w zasadzie otwory dwa się nam pojawiły i dodatkowo, jak sobie teraz zobaczycie, pojawiła się w drzewie operacji znajdującej się po lewej stronie w panelu, znajduje się taka pozycja jak operacje w złożeniach i właśnie tutaj mamy ten otwór, który identyfikuje, które części, w zasadzie jedna część, no bo to jest ta sama wielokrotnie użyta, zostały, że tak powiem, zmodyfikowane po to, aby ten otwór tutaj był wykonany. No i możemy sobie teraz to złożenie tutaj zapisać i jednocześnie sprawdzić, jak wygląda część, część ucho, czyli możemy sobie teraz do tej części przejść, czyli możemy sobie na przykład otworzyć za pomocą trzeciego tutaj przycisku i jak przejdziemy do części, część jest właśnie przed operacją nawiercania, więc jak będziemy tworzyć dokumentację, wczytamy pojedynczy plik przed, prawda, jej zespawaniem, mamy część do wypałki bazową bez wprowadzonego tutaj otworu, czyli tak jakbyśmy się tego tutaj spodziewali. Dobra, to mamy gotowe. I teraz kolejna sprawa jest taka, że tych otwo- te otwory potrzebujemy powielić zgodnie z rysunkiem. I tutaj mam dla Was kwestię do przemyślenia. Mianowicie, zwykle gdy wykonujemy szyki, ponieważ w operacjach również możemy tworzyć szyki, zobaczcie, że mamy tutaj szyki prostokątne, szyki liniowe, szyki kołowe. I zwykle jest tak w programie Solid Edge, zresztą ja to sam do tej pory pokazywałem, że jak tworzymy sobie szyki, chyba zresztą nawet do tej pory takie były sytuacje, że w zasadzie ten szyk prostokątny świetnie pasował i on tutaj jak najbardziej ma zastosowanie i może sobie najpierw spróbujemy to zrobić, a potem Wam pokażę coś jeszcze dodatkowo, bo zobaczcie, wybiorę sobie elementy, które chcę powielić za pomocą tego narzędzia. Akceptuję. No i wybieram sobie współpłaszczyznę do tego, aby określić parametry tego szyku, więc wybiorę sobie płaszczyznę również na przykład symetrii, no bo dlaczego by nie. No i teraz potrzebuję określić, ile będzie tych, tych otworów, więc sobie tutaj wybierzemy tworzenie szyku prostokątnego i wyjdziemy sobie o, ze środka tak, aby to było gotowe. Mamy w ten sposób określone, ale to jest, ten szyk musi być pochylony pod pewnym kątem równym dwadzieścia stopni, więc próbujmy sobie teraz ten kąt określić na wartość dwadzieścia stopni i zmienimy sobie na kąt dwieście stopni w takim razie. Dobrze, to już mamy określone. No i następnie jak sobie klikniemy na ten prostokąt, to możemy zdecydować, jak ma być, prawda, rozdysponowany ten szyk w osiach X i Y. Tylko tyle, że my no, chcemy tylko w jednej osi, chcemy tylko w osi X, chcemy mieć trzy wystąpienia i teraz mają być one odpowiednio odsunięte, więc musimy zmienić tryb działania tej operacji z dopasowanego na stały. Jak zmienimy na stały, wtedy możemy określić, jaka jest, jaka jest wartość odstępu pomiędzy poszczególnymi wystąpieniami i zgodnie z rysunkiem jest to wartość trzydziestu milimetrów. Więc wprowadzam sobie teraz tutaj wartość trzydziestu milimetrów i no, następuje aktualizacja. I sprawa jest tego typu, że w osi Y my mamy tylko jedno wystąpienie, więc tylko w jednym, prawda, jakby tylko powstanie powiedzmy z tego prostokątnego szyk liniowy. Gdybyśmy określili sobie jeszcze dodatkowo dwa rzędy, no to wtedy byśmy mieli podgląd, sobie zrobimy, zrobimy sobie podgląd, no to wtedy by była sytuacja taka, że chyba tutaj nie zaakceptowałem tego, no właśnie, nie zaakceptowałem, bo jest odsunięcie zero, musiałoby być odsunięcie co najmniej, dajmy sobie na to, dajmy sobie z dziesięć milimetrów i widzimy już tutaj wycięcie. No ale mamy, prawda, zero, więc on tutaj nie, nie może, więc jak sobie wpiszemy jeden, no to będzie tylko w jednej, w jednej osi i generalnie sprawa jest, że tak powiem, załatwiona. Ale do końca mi to nie daje spokoju, bo skoro od razu z założenia wiem, że będę określał tylko szyk liniowy, to dlaczego mam korzystać z szyku prostokątnego i na sztywno ustawiać, że mam mieć tylko wystąpienie w jednej osi? Ktoś się powie, że no to jest już może takie szukanie dziury w całym, ale ja generalnie lubię szukać dziury w całym, dlatego do tego zagadnienia podszedłbym w inny sposób, to znaczy w sposób precyzyjny, gdzie faktycznie tworzę sobie bazę pod określenie tylko szyku liniowego, gdzie w ogóle nie wprowadzam tutaj pojęcia szyku prostokątnego, ani wygaszania, że tak powiem, drugiej osi, do, yy, która umożliwia tworzenie szyku prostokątnego. I myślę, że to czasami może się w jakichś tam sytuacjach przydać, a nawet jeżeli nie, to zobaczycie, że takie coś też jest możliwe. Bo zobaczcie, że mamy jeszcze jedną funkcję, mianowicie szyk wzdłuż krzywej.
Ale niekoniecznie krzywa musi być krzywa, <laughs> może brzmi to dziwnie, ale ta krzywa może być również prosta. No i jeżeli zamiast krzywej zrobimy prostą, no to wtedy będziemy mieć parametry szyku liniowego, który sobie zdefiniujemy zgodnie z naszymi oczekiwaniami i potrzebami. Spróbujmy, zobaczmy, co nam z tego wyjdzie. Więc wybieram sobie narzędzia tworzenia szyku wzdłuż krzywej. W pierwszym kroku program chce, abyśmy wskazali element, który będziemy tutaj powielać. No to powiedzmy te otwory. Akceptuję. No i teraz krzywa, krzywa szyku. Więc przydałoby się ją najpierw tutaj w jakiś sposób namalować, aby ta krzywa była. Tutaj w tym momencie od razu pojawia się wybór. W teorii, gdybyśmy na przykład mieli sytuację taką, że ten szyk byłby na przykład równoległy do danej krawędzi modelu, to moglibyśmy taki element wskazać. Gdyby był krzywy bądź prosty jak w tym przypadku, ale póki co nie mamy tego. Więc musimy na razie wyjść z tej operacji i sobie tą prostą dla tego szyku określić. Więc na bazie płaszczyzny, którą mamy również już, że tak powiem, w standardzie w naszym złożeniu, stworzymy sobie nowy szkic. I w tym nowym szkicu z punktu wyjścia otworu znowu sobie zabazujemy, narysujemy sobie prosty odcinek, który również sobie zabazujemy, wiążąc z jedną z osi układów współrzędnych. W ten sposób będziemy mieli jednoznacznie zdefiniowany i określony, określony odcinek, który będzie naszą ścieżką, ponieważ dodamy sobie tylko określenie kąta i ten kąt będzie odpowiadał za sterowanie kątem nachylenia tego szyku. Z racji tego, że koniec tej, tego odcinka kończy się na osi układu współrzędnych, zawsze to będzie nam się w sposób prawidłowy przebudować, będzie mogło się przebudować, jak również będziemy sobie mogli tutaj dowolne wartości kątów e, tworzyć i w zasadzie nie powinno być sytuacji, żeby nam coś nie wyszło, chyba że po prostu ustawimy taki kąt, że program nie będzie w stanie e, programowo i logicznie tego e, przygotować. Dobrze, mamy w ten sposób określoną w sposób jednoznaczny naszą krzywą, która jest prostą. Dobrze, więc teraz przechodzimy jeszcze raz do szyku wzdłuż krzywej, wybieramy sobie element, akceptujemy, wybieramy naszą krzywą, czyli prostą, akceptuję, punkt zakotwiczenia, no to, sta, to skąd startujemy, wskazujemy sobie, yy, załóżmy, że to będzie początek naszej prostej i kierunek. Oczywiście kierunek będziemy mogli też odwrócić, ponieważ mamy przełącz kierunek szyku, więc możemy go odwracać już teraz nie z punktu tej kropki, a z dodatkowego przycisku. Więc tutaj od razu sobie, co możemy, odsunięcie. Gdybyśmy chcieli jeszcze dodatkowo od punktu startowego odsunąć nasz szyk na przykład o dziesięć milimetrów, tylko w tyle, że no to nie będzie nam tutaj pasowało, więc to pozostaje na zero. Akceptujemy. No i teraz ustawiamy sposób utworzenia naszego szyku, przy czym od razu widzimy podgląd, jak on będzie wyglądał. Póki co widzimy, że wymiary są nie takie. I również mamy kilka możliwości ustalenia tego szyku poprzez dopasowanie, czyli po prostu na całej długości naszego odcinka nam umieszcza określoną ilość otworów o równomiernych odstępach, czyli program sam sobie je przelicza, może nam je wypełniać, czyli odstępy ustawia się na przykład tam powiedzmy, nie wiem, na przykład na dwadzieścia pięć milimetrów i tyle, ile, ile zmieści, tyle nam, nam te, na, na za, całym tym zakresie tego odcinka tyle nam tych elementów umieści, bądź utwierdzenie, gdzie wprost określamy, ile ma tego być i z jakim odsunięciem, czyli o wartości trzydziestu milimetrów. I jeszcze dodatkowo mamy długość cięciwy, w tym przypadku nam to za bardzo nie interesuje. W tym przypadku dla nas jest to no, jednoznaczne określenie, którego potrzebujemy. Idziemy dalej. W razie gdybyśmy stwierdzili, że na przykład mamy inną konstrukcję, gdzie na przykład w danym punkcie nie chcemy mieć pewnego wystąpienia, gdybyśmy ich mieli oczywiście tutaj więcej, to możemy takie wystąpienie sobie zablokować. Wskażę sobie punkcik i w tym miejscu otwór nie zostanie zrobiony. Gdyby tych otworów było więcej, to oczywiście wszystkie pozostałe by były robione. Może uda się nam to zasymulować. Gdybyśmy sobie ich zrobili pięć, to zobaczcie, że w tym momencie wszystkie pozostałe będą wygenerowane. Oczywiście dla nas zakończy się to dziwnym wynikiem. Natomiast wrócimy sobie do podstawowego wariantu. Idziemy sobie również dalej. No i tam, gdzie blokowaliśmy sobie, odblokujemy tak, aby wszystkie te otwory były dostępne. Jeszcze dodatkowo możemy sobie wstawić inne wystąpienie. Możemy sobie zobaczyć podgląd, czy zostało to wszystko zaakceptowane w sposób prawidłowy przez program, czy prawidłowo zostało wygenerowane i kończymy. I w tym, w ten oto sposób szkic, który tutaj był użyty, możemy sobie wygasić, wyłączyć i mamy właśnie operację w złożeniach związane z operacją wykonania otworu oraz szyku liniowego tych otworów. Więc w ten sposób mamy e, tak przygotowany model, że mamy, prawda, elementy składowe podstawowe, mamy złożenie i nawiercanie otworów po operacji spawania, tak aby one wyszły już dokładnie. E, oczywiście mamy pod uwagę to, że wtedy taki zespół byłby w odpowiednim oprzyrządowaniu umieszczonym, właśnie żeby zachować wszystkie bazy i e, spełnić wymagania co do wymagań geometrycznych.
które by na takim rysunku się mogły pojawić. I myślę, że jeżeli chodzi o tą kwestię, to byśmy tutaj mieli na tym koniec. I przechodzimy do drugiej kwestii, która związana jest również z programem Solid Edge, również z modułem złożeń oraz z manipulatorami firmy trzy D Connexion, a bardziej oprogramowaniem, czyli sterownikiem, który tymi manipulatorami, że tak powiem, zarządza. Chodzi o funkcjonalność, która polega na możliwością manipulowaniu obiektami, które importujemy do naszego złożenia. Sprawdźmy, jak to wygląda w sposób standardowy. Zminimalizuję sobie aplikację i teraz zobaczcie, tworzymy złożenie na przykładzie tego samego, o którym przed chwilą rozmawialiśmy i na przykład wrzucę sobie do złożenia ucho główne, które jest tutaj podstawą. Oczywiście często od razu po zaimportowaniu pliku nadajemy wiązania, a czasami są takie sytuacje, kiedy chcemy sobie wstępnie w odpowiedni sposób umiejscowić obiekty bez nadawania wiązań. No i zwykle, gdy chcemy ten komponent ustawić w odpowiednim miejscu, to albo korzystamy z narzędzia w postaci takiego układu za pomocą, czy też koła sterującego, które umożliwia przeniesienie tego komponentu. Możemy korzystać z funkcji przeciągania komponentu, ale właśnie możemy sobie włączyć na manipulatorze funkcję manipulowania obiektami w złożeniu i teraz to uczynię. Czyli będąc, pamiętamy, że musi manipulator, sterownik widzieć aktywny program, w tym przypadku Solid Edge, przechodzimy do przycisku Advanced Settings i do zakładki Other Options. I właśnie włączamy pierwszą opcję Move Selected Objects, czyli generalnie poruszaj zaznaczonymi, czy tam przenoś zaznaczone obiekty. Zamykamy. Oczywiście w razie potrzeby możemy tę funkcję przypisać do jednego z przycisków, nawet w przypadku wersji prostszej tego manipulatora, gdzie mamy do czynienia z tak zwaną samą gałką tylko, ale też mamy dwa boczne przyciski, więc na przykład do jednego możemy przypisać taką funkcję. Wypi-, wy-, wyszukamy sobie ją. I teraz zobaczcie, że w tym momencie, jak sobie najadę na dany komponent, kursor myszy mam tutaj obok kostki i zobaczcie, że ja tym komponentem mogę manipulatorem sterować, przenosić, pozycjonować go w odpowiednie miejsce. Oczywiście widokami mogę się wspomagać po to, aby w odpowiedni sposób pozycjonować. Teraz jaka jest zasada działania? Zasada jest działania taka, że jeżeli klikniemy sobie w pustą przestrzeń roboczą, wtedy wracamy do manipulowania całym złożeniem. Natomiast jeżeli klikniemy komponent, który oczywiście nie jest utwierdzony jak płyta bazowa, wtedy przechodzimy do sterowania właśnie tą tą daną częścią, którą możemy sobie w odpowiedni sposób ustawić, przestawić tak, aby ona nam pasowała. I odklikując wolne miejsce przechodzimy do manipulowania całym złożeniem. Chcemy kolejny element przenieść, na przykład tą, tą blachę, więc sobie ją umieszczam, powiedzmy wyłączam okno związane z zakładaniem wiązań, obrócę sobie na przykład teraz właśnie też, tu mam kursor myszy, a tutaj, a tutaj właśnie jeszcze raz, bo wyszedłem sobie, a tutaj mogę sobie ustawić tę blachę w odpowiednim położeniu, mogę tą blachę sobie obracać do, w takiej, w takiej pozycji swobodnej, jak tylko potrzebuję, żeby wstępnie na przykład zachować sobie porządek na, w przestrzeni roboczej i w ten sposób sobie, w ten sposób sobie te obiekty po kolei tutaj ustawić. I oczywiście możemy to sobie włączać za pomocą przycisku, a na przykład gdybyśmy stwierdzili, że chcemy jednak włączyć sobie na manipulatorze inne funkcjonalności, no to możemy wtedy tę, tą funkcjonalność wyłączyć albo ze skrótu, który sobie możemy ustawić, albo bezpośrednio ze sterownika w opcji funkcję odznaczyć i wtedy już mamy standardowo, jak nawet wybierzemy sobie daną opcję, no to już obracamy, prawda, całym złożeniem. Więc tak to generalnie wygląda, dlatego jeżeli posiadacie taki manipulator, jeżeli z nich korzystacie, polecam, żeby się z tą funkcjonalnością zapoznać. Gdyby jej nie było, to wtedy zaktualizować sterownik i do tego może posłużyć oficjalna strona firmy trzy D Connexion w zakładce Software. Pobierz aktualny sterownik, dopasujemy sobie nasz system. Ponadto możemy sprawdzić, jakie inne aplikacje są wspierane, czy też współpracują z manipulatorami. Oczywiście może to być ten najprostszy, może to być ten najbardziej zaawansowany. Kwestia, co komu, że tak powiem, jest do szczęścia potrzebne, a w razie czego również może skorzystać tutaj z możliwości zakupu, gdyby ktoś taką potrzebę odczuwał. Również zapraszam do linku, który umieszczę w opisie pod filmem, gdzie będzie, że tak powiem, na skróty łatwiej można do tego przejść. Ze swojej strony polecam, ponieważ sam już wiele lat korzystam z tych urządzeń, kilkukrotnie na swoim kanale prezentowałem je i sam, że tak powiem, nie wyobrażam sobie pracy bez tego urządzenia, tym bardziej, że jak przedstawię Wam też wiele programów, w ten sposób ułatwia mi, prawda, to, że w każdym programie nie zastanawiam się, jak manipuluję się danym obiektem, robię to bardzo płynnie, co zresztą obserwujecie i czasami pytacie, jak to się dzieje.
Dzieje. Aczkolwiek no, w tutorialach tutaj dodam, że nie korzystam aż tyle ze skrótów, które, którymi dysponuje, którymi dysponuje manipulator, no bo wtedy nie byłoby widać, jakie narzędzie wybieram ze wstążki. Także tutaj w przypadku tutoriali poradników ograniczam się do tego, że jednak każde narzędzie wybieram ze wstążki, natomiast jeżeli samodzielnie już korzystam, czy też, że tak powiem, zawodowo, no to już wtedy, że tak powiem, wykorzystuję maksymalne możliwości związane z tym sprzętem. I na tym kończę. Dziękuję serdecznie za uwagę i słyszymy się w kolejnym odcinku.